Widzowie, zobaczcie, jestem tutaj, schowany w, w armor standzie Alka Diamond. Zobaczcie, będziemy dzisiaj robić mega pojedynek, Alek mnie znalazł! Widzowie, a wy możecie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie ominął was żaden, żaden film. A tu będzie pojedynek matruner versus Alek Diamond. Będziemy budować mega bazy i będziemy y, walczyli między sobą. Zobaczymy, kto wygra. A wy możecie zostawić subka oraz łapkę w górę, a my lecimy z losowaniem. Dawaj, Alek, losujemy szybciutko.
To lecimy, dawaj, to tak, cyk, jedna broń, ja mam dubel, dubeltówkę, lecimy dalej, mam z snajperkę z celownikiem.
Cyk, cyk, no. Dobra, ja... Okej, czyli co, po dwa razy. Okej, to teraz ja tutaj.
Po dwa razy, wow, dobra, Sonic i...
To teraz ja tutaj. A, a i teraz ty. Dawaj.
Okej, to są blastery, o, mam laser i będzie drugi laser, wiedziałem, patrz.
No. I dawaj teraz, teraz ty pierwszy tutaj trzecią tą.
Teraz ja, dobra, minigun, o ja, ale super, dobra, i Scar, ale będziesz miał przechlapane.
Wow, o nie. To teraz moja, Vector i Tesla Gun, okej, dawaj, lecisz teraz ty.
O, o. Porazisz mnie prądem. Okej, ja mam patyczkowate, cyk, udało się.
Okej, a ja mam kuleczkowate, dobra, to teraz
Weź sobie kuleczkowate, o dobra, to teraz ty, teraz ty, teraz ty losujesz, uwaga, dwie bronie, cyk, raz.
raz i dwa.
Ej, no co, najlepszą kombinację.
Wow, najsik, najsik.
O nie, dobra, to czekaj, ja sobie po prostu wezmę je.
Dobra, dawaj teraz, to teraz, to teraz ty losuj kolejny.
Okej, cyk, biorę sobie rakiety.
Dwa razy.
Teraz ja losuję, dobra, to ja mam biogana, czekaj, to nie jest ta, dobra, okej, już myślałem, że tutaj T F G będzie.
O nie, o nie, dobra, ja mam to niestety. Mm. No dobra.
Ej, czemu niestety, dobre te bronie są. Ej, dawaj teraz ty, uwaga, czy będzie T F G, panie i panowie i...
No. To teraz moja kolej, raz. I nie.
Nie ma! Okej, teraz ja, raz i to decydujące kliknięcie jest.
Mm.
Pyk, mam!
No nie, no czemu to masz? No halo, to jest nie fair. No dobra.
Łatwiutko, dobra, to ja mam mega bronię dzisiaj, ale losujemy dalej, okej.
Dobra, to ja no, nożyk wezmę, a teraz twoja kolej, no.
Teraz ja, dobra, mam, czekaj, mam jumpaka i yy, mam piłę łańcuchową, wow.
O nie! O nie, no nie, gogle, no te nie, nie będę miał szans dzisiaj.
O nie, najgorzej. Dobra, i losujemy, tutaj nic nie ma, dobra.
No dobra, dobra, to teraz losujemy tutaj nasze połówki, zobaczymy, kto wygra. Wow! Ja, ja twoją bazę będę budował, tylko ja zbuduję twoją główkę jedynie.
Co ty budujesz moją, a ja twoją? Wow.
Ulala.
Dobra, to ja zbuduję twoją główkę.
Dobra, widzowie. Dobra, to widzowie, a my lecimy z budowaniem naszych postaci. Ja tylko tutaj skrzyneczki postawię i myślę, że za momencik możemy zaczynać naszą budowę. Dobra, ja wyrzucam tu wszystkie itemy i uwaga, uwaga, zapinajcie pasy, bo my zaraz zaczynamy.
Dobra, ja tak samo.
Okej, okej. I myślę, że e, concrete, concrete. Masz timer?
Dobra, ja biorę game moda, e, ja patrzę timer, uwaga, mamy osiem minut, osiem minut mamy od teraz, dobra, lecimy.
Dobra, ale budujemy, słuchaj, rączkami.
Rączkami? No dobra, no może być, może być rączkami, okej.
No. E, dobra, to czekaj, ja sobie wezmę jeszcze białe, niebieski, o, e, concrete, concrete, będę niebieskie, ty masz oczka i białe, dobra.
Dobra, to tak. Um, tak. A ja potrzebuję krem, kre, kremowego teraz.
Okej, to możemy,
O, mam kremowy, potrzebuję żółtego, okej. Jakie masz oczy? Niebieskie, nie? No to...
no.
Czekaj, nie, ty masz... Jakie masz oczy? Halo, Mati?
E, czarne. <laughs> Dobra, to ja sobie wezmę tutaj, o, coś takiego i zrobimy dwie Ej, dobra, robimy...
A, czarne, no dobra. Mhm. A w, pra- a w prawdziwym życiu jakie masz oczy? Bo na awatarze masz niebieskie, na skinie masz czarne, a w prawdziwym życiu jakie masz?
Nie powiem. Nie powiem.
A, to tajemnica, no dobra, dobra.
Dobra, czekaj, a ile ty masz tutaj tego? Eee, ile głowa ma jakby wielkości? Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery.
Osiem kratek, a co?
Aha, osiem kratek, okej.
Osiem krateczek masz.
Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Okej, czyli spoko. Dobra, to teraz ja biorę tutaj białe, niebieskie, białe i niebieskie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Dobra, Alek, twoja głowa będzie wyglądała w taki sposób.
Dobra, to ja lecę.
O, spoko. Ty, dobrze, że tutaj mamy tak jakby udogodnienie, że widzimy swoje te yy, ludziki, nie? Znaczy ja widzę w sumie twojego awatara, ty nie widzisz mojego.
No, to w sumie...
<laughs>
No ja nie widzę właśnie niestety, to jest oszustwo troszeczkę, ale dobra, ja mam inny plan, bo ja będę budował ciebie, ale troszeczkę innego.
No.
Zaraz zobaczysz, to więc to jest niespodzianka, nie mogę ci zdradzać zbyt wielu tajemnic, ale na pewno będziesz zadowolony, coś tak czuję.
No. Dobra.
Dobra, więc lecimy sobie tutaj najpierw z główeczką, zaraz włosy zacznę robić i elemenciki, a tobie jak idzie?
Dobra.
Już tam coś zbudowałeś?
No ja już mam przednią część głowy zrobioną, więc chyba całkiem git. Dobra, to coś takiego wyjdzie.
Okej.
Dobra, tutaj.
Ej, a w ogóle dzisiaj e, naprawdę rozstrzygniemy, kto jest lepszy e, w naszej serii Baza versus Baza, bo dzisiaj ty kontra ja, tak samo bazy ty kontra ja, no i to tylko bronie mogą zmienić to.
W końcu. Tak. To będzie najbardziej decydujący pojedynek, ale pamiętaj, że nasze bazy dzisiaj będą bardzo małe, więc nie możemy bardzo, bardzo mocno tutaj uderzać, więc musimy trochę się tutaj opamiętać.
No wiem.
Dobra, okej.
Dlatego z tymi rakietami to ty nie przesadzaj mi, bo ty masz teraz tę najlepszą rakietnicę, masz granatnik i ja jestem troszeczkę w kropce.
No tak, tylko ty masz tą bazę taką ogromną, to wiesz, to...
Dobra.
Znaczy tą bazukę taką do tego, do rozwalania.
No, T F G mam, ale T F G na koniec, na dobicie się tylko użyję. Dobra, czekaj, ty masz to, to, to tak, o, no okej, to tak zrobimy tutaj.
<laughs> Dobra, to ja zrobię coś takiego, tutaj do końca, o i cyk. Dobra, zrobione tu. Teraz polecimy tutaj.
O nie, nie zrobię tego tak jak chciałem. O nie, za mała głowa.
Jak to?
<laughs> Najgorzej, dobra, no, za małą zrobiłem troszeczkę, no pomyliłem się w obliczeniach, no. Architektem nie jestem niestety.
<laughs> Dobra, moja główka.
Dobra. Eee...
Ile już czasu mamy? Zostało?
Już, uwaga, mamy trzy minuty już minęły, równe trzy minutki nam minęły, więc jeszcze mamy pięć.
Trzy minuty, dobra, to jeszcze mamy pięć. Dobra, to z-, powinien... ja powinienem zdążyć. Nie wiem jak ty, ja powinienem zdążyć bez problemu.
No ja chyba nie.
Nie zdążysz?
<laughs> U mnie może być problem lekki, nie?
Jestem ciekawy, co ty tam wykombinowałeś.
Poradzę. No zobaczysz, to tajemnica, nie można wszystkiego mówić, bo, bo tajemnice takie są, że się ich nie mówi.
Dobra.
No.
Dobra, czekaj, ja już tutaj biorę, o, główkę zrobiona, cyk, proszę bardzo, o, tu i tu.
<laughs> No. Tylko trochę mi skomplikowałeś to, że musimy ręcznie to budować. Jakbym budował to ee, komendami, to byłoby o, o wiele, o wiele prościej mi to zbudować, no ale dobra.
Dasz radę, ja jestem ciekaw już, co ty tam wykombinowałeś, więc już jestem bardzo, bardzo...
A możesz strzelać w sumie, jak chcesz, możesz strzelić, co takiego tutaj wykombinowałem. Ale nie powiem ci, czy zgadłeś, ale możesz strzelać, a widzowie potwierdzą w komentarzu, czy udało ci się trafić, czy nie.
Hmm.
Dobra, a ja tutaj lecę dalej.
Hmm. Nie wiem, nie wiem. Dobra, ja tutaj biorę, sobie robię drabinki, żeby było można przejść na górę. Okej, tutaj już jest ładnie. Dobra, i teraz chyba tylko... O nie, ja muszę tutaj podwójną główkę zrobić, bo inaczej ty mnie rozwalisz. Dobra, to czekajcie, ja sobie tutaj...
No, no co ty sobie myślałeś? Jedna rakieta i cię nie ma.
O.
Ej, ale powiem sobie, jak z T F G strzelę, to jeden strzał i tak naprawdę bazy nie masz.
No, ty... No właśnie tego się najbardziej boję, że ty masz tą broń, która ona potrafi rozwalić to wszystko raz, dwa, trzy, nie? Dlatego jej lepiej teraz nie używaj.
Słuchaj, będziesz grzeczny, to ci jej nie rozwalę. <laughs> Bądź, bądź grzeczny, daj mi fory, to, to no wiesz, <laughs> to nie rozwalę ci bazy.
Ech. O nie, no dobra, dobra. Czekaj, to ja sobie już tutaj do góry buduję, proszę bardzo. O, dobra, drabinka zrobiona, może jeszcze jedną zrobię tak na wszelki wypadek. Dobra. Okej. I teraz jeszcze tutaj drabinka, proszę bardzo.
Dobra, mam, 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 cyk.
O nie, coś czuję, że dzisiaj przegram, słuchajcie, Alek ma większe, dużo lepsze bronie i, i jeszcze ma do ten do skakania wysoko.
Tak.
To jest trochę problem.
No dobra, ale pamiętaj, że nie tylko tutaj walka się liczy, ale też to, jak zbudujemy nasze bazy, bo bazy są też bardzo ważną częścią tego odcinka. Jak słabo zbuduję bazę, no to, to, to z tego, że będę lepszy w walce, jak będę słabszy w budowaniu, nie?
Tak jest.
To dzisiaj liczą się punkty i za budowanie, i za walkę, nie?
No, dokładnie.
To widzowie się dzisiaj dowiedzą, kto jest lepszym budowniczym i kto lepszym wojownikiem, tak samo.
<laughs> Dobra, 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 czekaj, to ja już tutaj sobie ogarnę tylko jedną rzecz jeszcze.
Dobra.
O, tak, coś takiego. O, to jest dobre.
Dobra, jest git, na razie włosy ci buduję, yy, aczkolwiek, no troszeczkę dużo ich jest.
Hmm. No.
<laughs> Masz strasznie gęste włosy, powiem ci. Dobra, cyk, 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 dobra, tutaj.
<laughs> Dobra, tutaj żebyś nie mógł się wejść, zobaczcie, takie o, ten y, zabudowa, żeby Alek mi tutaj nie mógł przeskoczyć, chociaż i tak on będzie mógł przeskoczyć, ja o tym dobrze wiem, ale...
No ja będę skakał jak zajączek dzisiaj, ja normalnie Wielkanoc się zbliża.
Nie, no weź, nie ten. Dobra, to zrobimy coś takiego. Tutaj zrobimy takie skrzynki, za którymi będzie można się ukryć. O, dobra.
Skrzyneczki robisz, a ty tam pełnometrażową cys-, w cysy w C S-ie.
Jak w C, jak w cysy. No, tak.
No, a kto z was widzowie gra w C S-a? Ktoś z was gra w C S-a może?
Dobra, czekaj, to ja sobie tutaj skrzyneczki postawię, żeby tutaj było można, wiesz, się ukryć gdziekolwiek. O, dobra, to teraz już jest git.
Dobra, ej, mam zrobione, mam zrobione, ej, nawet spoko to wygląda. Czekajcie, ja o czymś nie zapomniałem. Aha, no faktycznie, to jeszcze trzeba zrobić uszy ci. Dobra, masz jedno ucho.
Dobra, Alek, ja już jestem prawie gotowy.
Dobra, cyk.
Tak mi się wydaje, że już możemy pomału startować.
No ja też, ja już tak powoli zaczynam kończyć budowę na mojej bazy.
Dobra, to ja biorę Wanda.
Nie, doczekaj, no, czyli powiedziałem, że kończę, ale nie skończyłem.
Um, I uwaga, uwaga.
No poczekaj, no.
<laughs> Dobra, to ja sobie tutaj wezmę.
Co to w ogóle za presja jest na mnie?
Wezmę tutaj i później set zero, także Alek, bo jak będziesz gotowy, to powiedz, bo już ja już skończyłem jakby coś. Czyli uwaga, uwaga, bierzemy set zero i uwaga, trzy, dwa, jeden, pyk, okej. Wow!
Wow, siema, patrz, zrobiłem odwzorowanie twojego awatara.
Siema, ale... O, faktycznie, podobny.
Widzisz?
Ej, git. No, nawet brew tak sama.
Podobny jest, tylko oczy źle wyliczyłem.
<laughs> Ej, a gdzie... A, do bazy można wejść, spoko, dobra. Czyli jak widzicie, mamy naprawdę niezle tutaj bazy zrobione.
Można, można, schować się można.
Moja jest tak zrobiona. I zobacz, ty masz taką koronę jakby drewnianą. I tu nawet zobacz, takie skrzyneczki z Alkiem Diamond, widzisz?
Wow.
O, zobacz.
No to już wiemy, kto jest dzisiaj królem. Mam tak, mam prezenty, mam tutaj koronę. No ja dzisiaj jestem gotowy na pojedynek. Nawet płotki są ze mną, patrz, jakie super.
No, zobacz, alkowe płotki, nieźle.
Ej.
Dobra, widzowie, a my zaczynamy nasz pojedynek. Widzowie, ja jestem już gotów, nie wiem jak mój przyjaciel Alek, ale możemy za momencik zacząć pojedynek. Halo, cześć kolego.
Ja jestem zwarty i gotowy, dawaj na gołe łapki, w sensie na łom i na nóż. Zobaczymy, kto jest lepszy w szermierce.
Dobra, to... Dobra, uwaga, trzy, dwa, jeden, lecimy, chodź tu.
Dobra i pyk, dobra, dostał, cyk, okej, cyk, ej, ze mnie się ten, dym ulatnia, pa.
Wow, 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 o nie, ty jeszcze skaczesz, ty skaczesz, ej, halo.
A zapomniałeś o tym? O nie, czekaj, bo, czekaj, stój, bo twój miecz jest lepszy.
Zapomniałem, że ty masz do skakania. O nie, o nie, o nie.
Ile, ile mam serc, ile mam serc?
O!
E, mam pół serca, pół serca, nie, nie. A.
Jest! Ulala, widzowie. Mamy to, tak.
Ile miałeś serduszek?
Połowę, połowę H P.
A, no to trzeba troszeczkę cię tutaj podrasować. Cześć. Co tam?
Cześć.
<laughs> Dobry, dobry. A masz z mojej dupeltówki, aha.
Wow! O nie, tylko jedna amunicja.
A ja mam tylko dwie, dobra, trzymaj z tego.
A masz, a masz, a masz, a masz.
A masz, Alien Blastera. No ej, co, trafić się nie mogę, naprawdę?
Nie, nie możesz coś.
No. Co?
O nie, już mi się skończyło.
Ej, ani razu cię tym nie trafiłem. Dobra, to z Gogana.
Dobra, to czekaj, czekaj, czekaj. To na granaty, na granaty, czekaj.
Na granaty, dobra.
Eee, no.
To łap granata, cyk.
Wow!
<laughs> Łap, leci granat, leci.
Wow! Ale ty pod, nie podskakuj!
No a co, a co mam robić? Przecież mam to dobrze skakać, nie? Dobra, okej.
O nie, ja miałem połowę H P, no lipa, no. Dobra, to na granaciki dawaj, lecimy, dawaj.
Okay.
O, nie tam!
No, a tu się co ja robię?
Nie rzucaj mi tu!
O, ale granata dostałem pod, pod głowę. <laughs> Ej, no ale ty jesteś z góry, to masz łatwiej.
Ale ty skaczesz!
No a co mam robić, kiedy ty rzucasz we mnie granatami?
O nie, ale prosto, prosto pod nogi, nieźle.
Wow, ale dostałeś prosto. Dobra. I.
O ty!
No ja nic innego nie mam, muszę, nie? O nie, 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 ze snajperki. O, załatwiłem.
O, ja cię nie mogę, dobra, ale żeś mnie tu przyszpilił.
Dobra, pół, pół serca miałem. Ja muszę się tutaj ukrywać, bo... O, dobra.
Gdzie ty jesteś?
Wiecie co? Ja muszę zrobić e, odwrót lekki. Dobra, cyk, idziemy sobie tędy, dobra. E, załatwimy go. O, o, ty tam jesteś!
O nie!
Dobra, chodź tutaj.
Skończyła mi się amunicja, czekaj, ja tu zaraz muszę porządek zrobić.
Mhm. Dobra, dobra, dobra.
Oż ty.
Cyk. Okej. O nie, jak od lewej strony patrzę, to to nie działa.
Wow!
O nie.
Dobra, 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 dobra.
Ale zesnajpiłem cię normalnie, ty.
Bo snajper jesteś. O, co? Dwa serca mam. Jakim cudem? Co? A to jest ta snajperka dobra. O, nie, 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 nie.
No, tą snajperką dobrą.
Naj, najgorzej, dobra, dobra. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty się ukrywasz? Halo, Mati? Gdzie ty jesteś?
Co?
Ej, gdzie, gdzie, gdzie ty poszedłeś? Przyznaj się.
Nieważne.
Gdzie ty się ukrywasz? Czy ty? Aha, już wiem, gdzie jesteś. Tutaj jesteś, wiedziałem. <laughs> O nie, padłem.
O nie! Padłem, ja tak samo. Hmm.
Jesteśmy z, tak samo dobrzy chyba. Dobra, czekaj, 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 czekaj.
A miałem cię tutaj przycisnąć.
A masz lasera, o dobra.
O nie!
O nie, nie trafiłeś, ale byłeś blisko, dobra. Ej, co to za okno? Ej, ale proszę z tym oknem odejść ode mnie, czekaj, czekaj. O. Nie! <laughs> Zapomniałem, że nie ma. O nie, chciałem ci rozwalić oko jedno. Dobra, o, spal się.
O nie, co jest grane? Aleś ty.
No czemu to nie działa? E, halo, e, ja chcę ci oko rozwalić. Okej, rozwaliłem. <laughs> Ła!
O, ja ciebie też. Najsik.
Ale ty miałeś strzelać w moją bazę, nie we mnie. <laughs> Dobra, dobra, czekaj, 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 gdzie jesteś? Tutaj. O! Ale, ej, moja baza! Żartowałem z tym, że w moją bazę.
A no mówię, o nie, pół serduszka.
Koleś. A, leci!
O nie, już bazę mi rozwala, no ja cię nie mogę, dobra.
Dostał.
Czekaj, ja tu zaraz zrobię porządek, pyk.
Wolałbym ciebie rozwalić. Ej, gdzie ty jesteś? Tutaj. Dobra, cyk.
O nie, to ty tutaj mnie normalnie rozwalasz teraz, ja już nie mam gdzie się schronić.
No, na razie dominuję, dobra. <laughs> Nie możesz się schować?
Wow, ale headshot.
Ale ta snajperka mocna jest. Jak strzelisz raz we mnie, to prawie na hita padam. Dobra, lecie, leci ten, usypiacze, usypiacze lecą.
Czekaj, o nie, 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 to co jest?
Wiesz, że skrzynka ci nie zasłania cała, nie? Jakby <laughs> masz tą świadomość.
Wiem właśnie, no jak ja mam to zrobić?
Pozwolić ci się ukryć? O, dobra, no ja ci pozwalam się ukryć, a ten strzela we mnie. Okej, okej, dobra. Sam tego chciałeś! Z machine gunu! I... O nie, rakiety!
O nie!
O.
Nie trafiłem, ja cię nie mogę, jaki pech.
Dobra. Co ja tu jeszcze mam? Mam biogana. Czemu się biogan schował?
Czekaj.
Okej. O, gdzie ty jesteś? O, za mną jest, dobra. A masz, dobra, góra.
Jak ty tam żeś skoczył? Ale żeś skoczył tam na górę.
No ja po twojej... No, ale to przypadek, tak instynkt zadziałał. Ała, jak odleciałem. Dobra, teraz tutaj. Cześć, okej.
O nie!
Stoksynowałem cię.
O, jakiś z toksynami normalnie, nie mogę w to.
Co tu jeszcze mam? O!
O, ty, to ty też rozwala? Myślałem, że to nie rozwala, w ogóle damage ty nie, nie daje.
To... Nie, w ogóle, właśnie poczułem. O, co? Ale mnie trafiłeś, dobra, chodź. A, chciałem cię, chciałem cię przeciąć, ale nie wyszło.
O! Dobra.
<laughs> Co zrobiłeś?
O nie, <laughs> wstałem tutaj i się rozwaliłem.
Za blisko stałeś wybuchu. O, ale rakieta mi koło głowy przeleciała. No. Nie ukryjesz się za tymi płotkami, hełmik ci padł. Dobra, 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 dobra.
O nie, dam radę, dam radę, dam radę, dam radę, dam radę.
Te, te płotki, te płotki mi pomagają. <laughs> Nie dasz rady.
Czemu?
No bo strzelasz w płot... Aj, w płotek, a nie we mnie.
Wow, jednak nie.
Ajajaj. Dobra, dobra, dobra. A masz!
Jednak nie.
Dobra, padł, okej.
O nie, już mi się to już skończyła ta amunicja. O nie, ja słyszę ten dźwięk. O nie!
Padaj! Przetnę cię w pół!
O masz!
Pół cię przetnę!
A masz!
Chodź tutaj!
A masz! A masz!
Ja cię przetnę!
A masz!
Ja chcę... Ja mam challenge cię przeciąć tym dzisiaj.
Nie! Nie! Jest! Udało się. Dobra, to dawaj, zobaczymy, czy się uda. Cyk, cyk, cyk.
Najpierw mi się skończy amunicja w innych broniach, potem cię przetnę.
Dobra.
Dobra, czekaj, ee, co ja tu mam, co ja tu mam? Mam T F G. O nie, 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 nie! Wiedziałem.
Ja!
Słyszałem już ten dźwięk namierzania i już zwątpiłem, dobra.
Dobrze.
Chcę się namierzać. E, ten prąd nie działa na daleko jak coś.
Nie działa prąd na daleko? Jak to możliwe?
No nie, nie sięgasz mnie wtedy. I uwaga, celuję, leci! Puh. Uwaga, celuję, celuję i puh.
A ja się ukryłem. O nie! Prosto w kamerę dostałem.
Uwaga, celuję, celuję, celuję i puh. Ej, nie załatwiło cię to?
Co jest?
Co jest? Ty zjadłeś tą, ty tą rakietę zjadłeś, a.
Przeleciało obok. <laughs> Przeleciało obok, dosłownie.
Ja, ja, ja też padłem. A masz! <laughs> Chcesz T F G dostać na pełnej mocy, czy nie?
Dawaj.
<laughs> Dobra, tak?
O nie!
Dobra. O nie, to nie to, nie ten przycisk, czekaj.
Padłem jeszcze.
Trzy, dwa, jeden, leci! Puu!
O nie! Moja baza! O nie!
Czekaj, bo tu zostały jeszcze trzy bloczki. To gdzie teraz się schowasz?
Ale powiem ci... Powiem ci jedną rzecz, że dzisiaj się nie starałem w odcinku, ponieważ chciałem, żeby Matruner wygrał. Uuu. <laughs>
O, o nie, nie pomyślałem o tym! Przecież ja grałem po twojej stronie.
Tak jest, widzowie, w dzisiejszym odcinku Matruner wygrał. Nie ja, tylko Matruner. Dobra, widzowie.
No nie!
To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem i Matruner, baza Matrunera wygrała. To by było na tyle. Elo!